Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time.
Prawdziwy Mikołaj?
To jest taka figurka.
A, bo można się z nim targować.
Witamy wszystkich. Dzisiaj w naszym piernikowym domu mamy niezwykłego gościa, gdyż jest to Mikołaj.
Mam rózgę, patrzcie. A jestem elfem.
Nie, chyba, chyba diabłem.
Mysz.
Mikołaj też był niegrzeczny i też musi dostać rózgę.
Dlaczego ja mam rózgę? Kto chce oberwać patyka?
To ode mnie dostałem.
Tak mi się tu za elfy, idziemy rozdawać inne prezenty.
Okej.
Kogo są takie wielkie sanie? Ola?
No.
Oli.
No to Ola, weź swoje, bo wyglądają kiczowato.
Ja mam takie małe.
Przy... Dzięki.
I dostałam znowu rózgę!
Da, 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 da.
Ej, czekajcie na mnie!
Stój.
Gdzieście są?
Stój!
Boże święty, muszę sobie piernik rolki ubrać.
Możesz...
Bo jedziemy dawać prezenty dzieciakom, Melon. Jesteś elfem.
No, dobra, dawaj.
Jedziemy. Do telepierdu.
A dobra. Napisz ho, ho, dzieciaki po angielsku jak coś.
Gdzieście są?
Cześć dzieciaki y, do telepierdu.
Ola jest bałwanem.
O, ja sobie spadam! Kurde!
Szybko do tele... Telepierdu.
Dzięki!
Co, moja wina?
Ale kto jest w telepierdzie?
Nie.
No,
Wow!
Czekaj, stój tu, a czemu zgapiłaś od Natalii?
O nie.
to odda.
Nie chciałam sobie kilka prezentów.
Klaudia,
Spoko.
No bo ja jestem piernikiem, bo jestem stary piernik.
byłam... Tu właśnie byłam.
Czekaj, bo muszę jeszcze przejść.
Dobrze.
Gdzieście są? O, tu są jakieś sanki. Wow!
Chodź do mnie na ten. Ej, no chodźcie do mnie.
Czekajcie na Mikołaja lepiej.
Natala, chodź do mnie na barana.
Nie chcę kilka prezentów rozpakowałam.
Mam kolejną rózgę.
Ola!
Czemu ja mam tyle rózg? Czemu? Muszę je rozdawać.
Widocznie sobie zasłużyłaś. O, Ola dobrze, że za wami pojechała, ja zaraz tam będę.
Ej, chodź tu na moje barana, Natala.
Ej, ludzie, gdzie wyście jesteście?
Natala!
A dobra.
Co?
Chodź mi na barana.
Ola szpanuje sankami, ho.
Właśnie.
Ojej, jestem mały. O.
I wbijaj na barana jej.
Jestem u Oli.
To szkoda, bo my jedziemy.
Ale ja prowadzę, bo ja jestem Mikołajem, nie?
No właśnie.
Chyba nie możesz.
Naprawdę Mela prowadzi, ale widać jak ja prowadzi.
No właśnie.
Melon, za chwilę jedziemy po Big Present i sobie coś y, kupię, bo mam 492.
No okej.
Jak mi wypadnie bananowóz, to ja nie wiem. Kurde, coś się tak
Szkoda tylko, że to kosztuje y, 499.
Ola wariuje.
Mam 92. Stój! O, jestem, jestem, Melon, stój, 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 nie wariuj!
No. Czekaj, jadę po ciebie. No dawaj, wskakuj. No.
No Melon, no nie objeżdżaj.
No wskakuj.
Czekaj, bo ja, ja biegnę. Ran, tu, kurde.
Jestem małym pierniczkiem.
Jedziemy!
No czekaj, bo...
Tam, gdzie się ludzie targują.
No ale...
A jak jest dostać po angielsku?
No ona...
Get.
Aha.
Jedź teraz! Tylko nie wpadnij nas!
A rózga?
Kto kieruje tą...
E, Jezu, ja pisałam to, że rózga było otwarte, to tu zamknięte.
Kurde.
No czekaj, no.
Kto kieruje tym głupim sankiem? W sensie sankami.
Ola. Sankiem.
Sankami.
No dobra. No, wskakuj.
Jestem małym pierniczkiem.
Czekaj.
Hi, napisałam hi, hi, hi.
Dobrze?
But
Hi, bad kids.
Czekaj.
I M N N I E,
So run out your get rózga.
A rózga to się nie będzie ułożył.
Ja, ja napisałam so I beat you, y, y, czyli, y, czyli że będę was
Prowadzimy, Melon.
Dobra, dawaj.
bić, albo dawać wam rózgi.
Da, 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 da.
No, tylko mi zahaszowało.
Jedziemy, uszczęśliwych dzieci.
No ale... Jezu, czemu ona stoi na środku?
I E.
Go ahead!
Kurde, stój, Melon.
No. Ho, ho, dzieciaki, no.
Święta, święta,
Dobra,
Czekaj.
święta, święta, święta.
dobra, dawaj im prezenty.
Ho, ho. To był
Tak, już ci przeczytałem po angielsku.
grzeczny.
Ły! Naprawdę, ły piszesz ły, ły piszesz ły.
Ły, piszę.
Ły się nie pisze jak się tu y, ten
A jak było grzeczna?
G, R, D, Grze, A, A.
Ale nie po angielsku. Zapomniałam. Haha.
Stary piernik!
Kit? Nie, kit to było uprzejmy chyba.
Kind to jest grzeczny.
Dawaj mi dzieciaki kocham.
No właśnie, kind!
No właśnie.
Czekaj, kto to mówi ja?
Ja, a że ja byłam grzeczna, nie? Ta taka, co stoi przed tą Amber jakaś. Dawaj jej prezent. Jest.
O, Mija.
Kamienia.
Dostała prezent.
Co dostanie?
Dlaczego ona do jasnej anielki nie chce go wziąć?
O Jezu! Co? Dzieci do mnie też przychodzą różne.
Ja.
Wow!
Dobra.
No co Tak, tak.
Okej, więc tak.
Oddam ci prezenty po twoich tak.
Ja... Jezu, ty się do nas przyszli ludzie, ale słodko jest!
No.
I teraz tak bądź cicho, tylko ta piosenka, niech tak będzie, okej?
Wstaw piosenkę.
Mela, cicho bądź!
Ej no, Klaudia, jak będziesz to montować, to wstaw piosenkę, wiesz.
E, Dam, I, I
Y.
Ale tu już jest piosenka przecież ta.
all...
Na, na, ale tego nie słychać.
To jest tak jest I all want for Christmas is you, to jest fajne.
Ej no, stop. Na, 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 na.
Nie, ej, telefon mi, to będzie pasowało. Okej. Panie Michael, tę świnkę morską, proszę, ja chcę.
Marta, masz jakieś prezenty jeszcze? Zostały ci?
Mam rower. Mam prezent, mam prezent.
Ej, mogę tego skoskać?
Mi.
To daj mi jakiś.
Ej, no, jak się pisało? Y, Santa. Santa.
Dobra, teraz ja idę dać pierwszy prezent.
E.
Teraz na
Ej, no jak się pisało pomocnik?
Helper.
Helper. O.
Okej, ja teraz dać pierwszy prezent i to dam komu dam.
Santa.
Czekajcie chwilkę. Dam, dam tej kan...
Kide? Nie! Kind!
King, aha.
A ty? Co a ty?
Dasz mi kanarka, proszę.
A ty?
Yy, tak.
Coś tam mi.
Ja dam tej Canary and Parrot, dam jej prezent. Y, Give item from backpack i damy prezent. Yes.
Elfy.
I pierwszy prezent! Dałam jej. Gdzie ona jest? O, jest tutaj, czekaj.
Marcel, daj mi jakiś prezent.
Co?
Daj mi jakiś prezent, bo chcę komuś dać.
Kupuj, tutaj są.
Gdzie jesteś?
Ale ja nie mam kasy.
Tutaj ja, ja idę patrzeć, co, co ta dziewczyna dostanie. Myślałam, że coś trafię.
No.
Oh my god, ale, ale sztosnie.
Ona jakaś inna taki jest. Proszę!
Ale fajne to jest, nie?
No genialne. Ty, to jest jakiś tukan. Czekaj.
Dostałam prezent. Czekaj, komu by go dać?
Mogę prezent. Give item. Czekaj. Y, from backpack. I yes!
Ty, a, D, M.
Mogę dać jej. Kto chce prezent?
Jak się pisze dam? Ej, no jak się pisze dam coś dla kogoś? Dam.
Give.
Okej, dałam.
Ale dam! Gift to prezent.
G I V E.
A.
I teraz dałam tukan 245 prezent i napisała dziękuję jak słodko.
Give. Give. Ej, e, price me e, give give serio.
Komu teraz?
Znaczy give give. Po prostu.
Co to jest ta Amelia?
Kamelia znowu.
Taka jest stuletnia.
Mi.
Okej. Teraz znowu wysyłam. Hi, are you kid in the chair? Yes, I am out and I give you present. I teraz damy tu jakiś Miki Fiki.
Ja mu daję prezent.
Ja też nie. Albo tutaj dam komuś innemu.
Rate me gift.
Y, To ja dam komuś innemu.
Tarce napisałam.
Ja dam y, Kicior Zektube. Jest.
O ja, ale to jest piękne, o lol.
Jest, dałam prezent. O, jaki cool. Santa Helper, te.
Rate me gift. Czyli targuj się ze mną. Prezent. No, ta, ta, ta. Robię za głos. Ta, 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 ra, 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 ta, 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 ra, ta, ra, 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 ra.
Niech ktoś mi przeleje y, ten.
Marta, tam jest obok, idź teraz nakupuj se.
Albo Merry, jeszcze ten Merry Christmas, coś tam, coś właśnie jak fajne.
Dałam prezent Oli.
Komu teraz dać jeszcze, bo już dałam trzem osobom.
Medina.
O, tu jest kolejna osoba, której nie dałam.
Da, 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 ra, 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 ra.
Teraz cicho, Mela. Bo dać kolejnej osobie.
Mam pomysł.
I to jest tak. Ksawnik 13.
Tobie dam.
To jest chyba już czwarta osoba, której daję prezent, nieznajoma mi.
Tobie dam bluzkę. Tobie dam bluzkę.
I jest.
Dam mu trzy prezenty. O.
O, tu jeszcze jest jakaś dziewczyna.
Chodźcie ludzie! Mm.
Play.
Give item. From hand, jest.
I teraz dam tutaj Luna. No Luna nie uciekają, ci nie dam.
Ej, bo nikt ode mnie nie chce ten, rózgi.
Give item from backpack. I damy Luna 1, 2, 3, B, wysypy. Ju, y, jej daję kolejny, już piąty prezent y, podaruję jakiejś nieznanej osobie.
O, patrzcie, mam tutaj taką zabawkę.
Na razie nie będę targować z ludźmi, bo...
Ja...
A teraz dam jeszcze Widra 56.
Nie.
Też dam prezent.
Daję ludziom y, moje, moje y, y, te.
Widra podłoga 56. Kolejna szósta osoba, która otrzyma ode mnie
Biorę jakieś o takie
Nie dawaj kolorków.
prezent.
randomowe. No dobra. Buta im dam.
Gdzie jest jakiś... O, tu jest kolejna osoba.
Żeby było.
Jakiś...
From hand, jest.
O temu dam. Give item from backpack.
Daję im buty, których, znaczy daję im rzeczy, y, których ja nie lubię i nie potrzebuję.
Ej, gdzie jest Alicja 1, 2, 3?
Nie, tak jest niefajnie.
Ale ja im daję byle co. Ważne, żeby się czuł.
Dostałam od Oli jakiś tak, to nie wiem co to jest.
Alicja 1, 2, 3.
I teraz tak, ja daję kolejnej już siódmej osobie. Daję BAT X 2002.
Oh my god!
Kolejny prezent. Nie wiem, co mu wezmę, ale daję prezent.
Ale jaja!
Co?
Zaprośmy ich do twojego domu, Natala.
Ej, urządzasz imprę? Może u, um, tak, że jeszcze zrobimy, że urządzimy imprę, taką znowu prezentów i na imprze u latarni będziemy dawać y, ten.
No w tej lunie.
Ej, ktoś mi dał jakiś, nie wiem, nie wiem kto mi dał, ale ktoś mi dał jakiś syrop?
Jest.
Taki...
Ola.
Proszę.
Ola?
Dam jej myszkę.
I mam taką dużą głowę.
Party in my home.
Dostałam kogoś prezent.
Ej, ja dałam jej myszkę taką. Słodką jej dałam myszkę. Tej lunie takiej. Luna ileś tam, ileś tam.
Dawać im prezenty, dawać.
Ona chyba napisała dziękuję. OMG.
I jeszcze kolejnej osobie, już nie wiem której, ale chyba ósmej.
Um.
Ej, chodźcie! Mikołaj, prowadź do mnie.
Dobra, i to już będzie ósma osoba, której daję prezent.
Czekajcie.
Za.
I jej nick to jest Dawid 1223.
Na. O.
Jest.
Nad.
I genialnie.
Za nad. Off. Nad off.
I will give you present. Ej, ten taki tukan, jakiś 245, któremu dałam.
Tion. Za nad option.
O lol, ale baner, rozumiecie to, że jak ten, że jedna osoba...
Ja napisałam inte za...
No ja teraz mówię.
Ej no, ja napisałam za nad option.
Yy, ej no.
Aha, aha, o, a dobra. Mhm. No dobra.
Taka jedna osoba o niku Tukan, ile sobie wspominałam wcześniej, nie pamiętam jak to dokładnie, ubrała się dokładnie tak samo jak ja. I też, kurde, rozpakowałam mm, kilka prezentów na ekranie. Mm, I też ubrała dokładnie tak samo ja i dała sobie w niku elf, y, który da ci prezent. I też nakupowała takich małych prezentów i też mi rozdała. O ludzie, ale sztos. Idę kolejne. Ogółem to miałam 1700.
Chodźcie teraz na imprezkę wszyscy za mną.
Do kogo?
Do Natalii.
A już urządziła?
Nie no, co wy.
Dobra, urządź zaraz.
Aha, w sensie mam zrobić imprezę?
No, i najpierw będziemy dawać prezenty.
Ale tego to nie wy... No dobra. Wszystkie zabawki jakie mam.
Ja miałam, tak, i teraz uwaga, mm, ten, dawajcie dużo lajków tym filmikiem, ponieważ ja dałam nawet dużo hajsu na ten odcinek, ponieważ dałam aż ponad 1700. Szkoda, że nie nagrałam z mojej perspektywy, byście widzieli, ale naprawdę dawałam dużo więcej osobom różnym, które napotykałam. Każdy, każda pre- osoba, którą spotkałam, dostawała prezent.
No teraz zrobiłaś już imprę?
Nie jeszcze.
Przynajmniej jeden. Więc i to było tylko ode mnie, a jeszcze inni dawali, więc więc naprawdę. O, czekajcie. Not option sent you an invitation to their party.
Ym, słuchajcie. Y, ja mam pomysł taki. Nie wiem, co Klaudia y, mówiła, bo i nie słuchałam, ale wygląda przekozacko. Szkoda, że nie możemy pokazywać twarzy, bo po prostu jakby tam ikonka jej była, to po prostu <laughs> wyglądała przekozacko.
To mrówki Lenifera.
Tak, ja też mam różki renifera.
I one mi się przechylają i śmiesznie wygląda. Jeszcze sobie oczy poprawiłam i nos.
Tak, i ma nos i oczy, bo dostaliśmy prezenty świąteczne.
Yy, Okej, tak jest zaproszenie Xmas Party, dostaliśmy prezenty Accept.
I tak, nie wiem co mówiła Klaudia, ale jak powiem to samo co Klaudia, no to to. Em, mm, więc tak, dajcie dużo łapek.
Może w następnym odcinku. O wiem! Napiszemy, nie wiem, nie, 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 nie wiem jak napiszemy, ale <gasps> wiem! Na koment...
Serio?
Wiem, słuchajcie, dajcie dużo łapek, albo piszcie, nie wiem, znaczy, Jezu, bo wszystko mi się już myli. Dajcie dużo łapek i pod tym filmem, tylko to to, em, to napiszemy, kiedy będziemy nagrywać kolejny film y, i tak, i y, możecie
Z rozdawaniem prezentów.
Tak, bo właśnie pod jednym z filmów jakaś dziewczyna się zapytałam nas, czy będziemy takie coś rozdajemy prezenty i to jest takie jakby bo napisałam, hmm, może kiedyś, nie no, napisała naszym pytania, napisałam wtedy, że może kiedyś nagramy taki odcinek, a my teraz dajemy małe prezenty, więc pety też może kiedyś damy.
wejść na to i będziemy wam dawać prezenty. A jeszcze y, takie PS Klaudia gra na moim telefonie.
On mi się rozładował, a nie wzięłam powerbanka.
A ja gram na tablecie.
Okej.
O,
O jest.
Ile jest już kilka osób u mnie w chałupie?
Elfik który ma duży, dużą głowę. Gdzie jesteś?
O, widzę Mikołaja.
Zero.
O, dostałam świeczkę od Oli.
Na, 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 na.
Okej, napisałam tak.
Robię za dźwięki. Na, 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 na. O.
Czujecie ten klimat świąteczny?
No mega.
Nie.
To będzie genialny, świąteczny odcinek. Czemu się nie mogę zmieścić? Teraz ja nie mogę wyjść z pomieszczenia z ludźmi. Dobra.
Nie możesz.
Ale góra jest jeszcze niewykończona.
To może nie pokazuj.
Ile jest tam ludzi?
Her place heaven obviously.
Za, zapowiedz mnie!
Nie wiem, co ja śpiewam.
Zapowiedz mnie! Oto Mikołaj pisz!
To ja?
Oto Mikołaj!
A to jest...
Albo Santa i wykrzyknik.
Santa.
San.
Okej.
Szybko, wykrzyknik! Lecisz, lecisz, lecisz!
Tak więc ja teraz daję kolejny prezent i to będzie Hello
Santa.
Zobacz sobie jeszcze.
Kitty Happy. Happy przez E.
Jak się pisze do po angielsku? D O.
Tu.
Two, four.
Idź zobacz tam.
T. S. O, to.
Four to dla bardziej, nie?
Four. Two, four. Ej, a ja chcę.
Nie, ale nie two, four, tylko ale zależy co robisz.
Do, do, do.
Aha, no to tu. Ty o.
To.
Okej, czy jestem pewna, czy wydać y, prezent Hello Kitty Happy?
Tom. To, to.
Tak, daję i kolejna osoba uszczęśliwiona od elfa.
Tom. Nad. O.
O, wspaniała!
Tion. Jak się pisze rozdajemy?
Guys, give się pisze.
Give. G I V E.
G, I, V, E. Rozdajemy. G. Gifts.
Gif.
Gifts.
F T S.
Ja piszę gif. G, I.
Dobrze.
O, teraz jeszcze ko- dam kolejnej osobie. Aha, nie, bo ona już podziękowała tej Hello Kitty.
Free.
Natalia, a zaproś jeszcze raz wszystkich.
Hands, gift. Gift. Hey.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time.